They all want is my enemy, and I'm a walking target.
Dzień dobry Państwu, z tej strony kłaniam wam się nisko i serdecznie Khar-Selim Vestigium i zapraszam was, drodzy towarzysze oraz drogie towarzyszki internety, na kolejny odcinek z gry Need for Speed Underground 2 na komputer osobisty w ramach cyklu Khar-Selim Plays Games. Dobrze, drodzy towarzysze i drogie towarzyszki internety, dzisiaj tak zapraszam was już na kolejny epizod. Dzisiaj jest też jednocześnie, warto tak odznaczyć, 6 grudzień, czyli są Mikołajki, które no osobiście mnie się nie podobają, ale dla was pomyślałem, że coś no <clears throat> musi wpaść w dłonie, także może nie w dłonie, bo to zbyt głupio brzmi, w oczy tak przede wszystkim. No i pomyślałem sobie, że nagram coś nowego, no i może się nacieszycie. Nacieszą się wasze mordencje. Dobrze, drodzy towarzysze i drogie towarzyszki internety, moi mili państwo. Mamy <clears throat> kolejny wyścig do zaliczenia, nazwijmy to tak. Jest to ponownie tor. No i żeby nie tracić czasu, jedziemy. O ja pierdzielę, same ciemne auta tutaj widzę, same ciemne auta, jak miło. Kto się teraz z nami ściga? No oczywiście Toyota Corolla AE86, Mazda MX-5 i chyba Honda Civic, z tego co zauważyłem. No i oczywiście mój pojazd, czyli Nissan 240 SX. Super. Wyścig składa się z dwóch okrążeń, także jest... You motherfucking asshole! Fucking, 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 fucking... Ah! Co za debil! No widzę, że sztuczna inteligencja się tutaj uczy, jak widać. No widzicie państwo, po raz pierwszy zostałem zepchnięty z głównego toru, ale to nic. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Musimy wygrać w tym wyścigu. <clears throat> A to jest, kurczę, najważniejsze, żeby zarobić chociaż trochę pieniędzy i punktów reputacji, czyż nie? Okej, jedziemy dalej. Nie wiem, drodzy państwo, co dzisiaj wam opowiedzieć, tak, nie wiem, biorąc z własnego przykładu. Dobrze, <laughs> dzięki. Nie wiem, co dzisiaj tak opowiedzieć wam z własnego przykładu. Naprawdę nic mi nie przychodzi teraz w tym momencie do głowy.
Ach, jedynie co mogę wam powiedzieć, nic. Jedynie ten fakt, iż ostatnio ponownie zacząłem grać w Race Driver Grid i to jest wszystko, ale kogo to może tak naprawdę interesować? Jednocześnie chciałbym się zapytać was, drogich widzów, czyli osoby oglądające ten cały internetowy szajs, za przeproszeniem, który ja tworzę. No, chociaż to jest pozytywny szajs. Dlaczego następują takie zepchnięcia dupy? Skąd ten ból dupy nagle się wziął, że tam parę osób nagle klika na opcję anuluj subskrypcję czy coś takiego, prawda? Mianowicie chodzi mi o to, co się kurwa mać znowu stało, iż tak was, może nie, inaczej muszę to jakoś wytłumaczyć, iż kurwa nagle taki, nie wiem, taki się kurwa ruch otwiera na nowo, iż spada liczba widzów. No okej, dobrze, nie każdemu musi się podobać, ale kurwa boję się, że znowu powtórzy się i to trzeci raz z rzędu taka sytuacja, że nagle liczba subskrypcji wzrastała do pewnego stopnia i nagle kurwa zaczęło się tworzyć nie wiadomo jakie gówno, mianowicie ta liczba spadała do 30 i trzeba było naprawdę cholernie długo czekać, iż żeby ta liczba tych subskrybentów powróciła z powrotem do swojej dawnej formy. Mnie to trochę denerwuje, jednocześnie też pokazuje, jaki brak szacunku macie do twórcy. Ja rozumiem, że nie każdemu content musi się podobać i chociaż dobrze, że nikt to nie komentuje, to na przykład w taki sposób: ty kurwo, ty dziwko, ty sprzedajno szmato i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobra, nie każdemu musi się podobać, ale kurwa, taka plaga, że nagle z powiedzmy tam 1030 osób zrobi się kurwa 1000 albo mniej niż 1000, czuję, że tak niestety będzie, że tak niestety będzie. No ale dobra, będę musiał to jakoś przeżyć. W końcu kurwa YouTube to jest inna jakaś sfera życiowa. Co ja pierdolę, dzisiaj nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć. YouTube to jest tak naprawdę gówno, które oferuje usługę, dobrą zabawę, a nie kurwa a to nie jest kurwa jeden z takich najważniejszych aspektów życiowych i powinienem to sobie kurwa w końcu uświadomić. Dobra, dzisiaj ja pierdolę bez sensu. Trudno. <clears throat> Czasami muszę. Dobrze, drodzy Państwo, skończyliśmy kolejny wyścig, zarobiliśmy 200 punktów reputacji i 300 punktów i 300 dolarów do naszego konta. Niby miał być taki odcinek mikołajkowy, ale coś mi się zdaje, że przerobi się to w kolejny chłam, po którym nastąpi kolejny ból dupy, ale nieważne, kontynuujmy.
No i dobrze, drodzy Państwo, sprawdźmy na mapie, czy mamy jeszcze jakieś inne wyścigi typu tor. Z tego co widzę, nie. I tak sobie pomyślałem, że chyba teraz, w tym momencie rozpocznę jakieś wyścigi z typu Street X. Z tego co widzę, sponsorowany, najbliższy jest tutaj w okolicy. Jednocześnie jest to wyścig sponsorowany, a zatem aktywuję sobie system GPS i jadę. I jedziemy, i jedziemy, drodzy Państwo. W sumie nie wiem, ostatnio czuję, że jakaś inwencja twórcza mi się skończyła. Chociaż prędzej można by to wytłumaczyć jako tymczasowe zaniknięcie tej inwencji. No ale cóż, miejmy nadzieję, że powróci niebawem. Dobrze, drodzy Państwo, dojeżdżamy do kolejnego wyścigu, którym jest właśnie Street X. Jest on w pobliżu i jest to też zarazem wyścig sponsorowany i z tego co widzę mamy kolejną wiadomość. Sprawdźmy, co to jest. Magazyny, aha. Mianowicie, sprawa z magazynami dotyczy tego, iż aby wziąć udział w sesji fotograficznej na okładkę danych magazynów, musimy przerobić swój samochód pod względem wizualnym, tak <clears throat> aby punkty stylu naszego samochodu wzrastały. Właśnie udział w takich sesjach fotograficznych zależy od tak zwanego star rating, czyli ocen gwiazdkowych, których maksimum jest 10. Ja na razie mam 0, ponieważ mój samochód nie jest jeszcze przerobiony w żaden sposób wizualnie. No ale cóż, to zajmiemy się tym kiedy indziej. Okej, kontynuujemy i jedziemy. No i dobrze, drodzy Państwo, z tego co widzicie, bierzemy udział w kolejnej konkurencji wyścigowej, którą jest Street X. Nie mamy dostępu do podtlenku azotu, no niestety musimy się zdać na własne umiejętności. Z tego co widzę, Ford Focus robi tutaj jakieś figle-migle z tyłka. Ja muszę szybko dogonić Toyotę Corollę i Hondę Civic. W innym przypadku naprawdę to będzie bardzo niekorzystne dla mnie jako kierowcy w świecie przedstawionym. Dobra, tutaj oczywiście odpowiedni hamulec, dzięki Toyoto. Dobrze, teraz Honda. I tak sobie, drodzy Państwo, też pomyślałem, że w związku z tym, iż wyścigi Street X niekiedy są naprawdę krótkie, pomyślałem sobie, iż przejdę je w całości, że nie będę robił cięcia po przejechaniu, po całkowitym przejechaniu pierwszego okrążenia, jak to miejsce ma w przypadku torów, bo z torami to jest tak naprawdę różnie. Raz są krótkie, raz też są krótkie, raz są długie. No akurat w tym odcinku widzieliście jeden pełny tor.
No cóż, a właśnie, drodzy Państwo, tak mi się nasunął pomysł do głowy, iż oczywiście nie wiem, czy to przejdzie i nie wiem, czy każdy zobaczy, z pewnością nie, kurczę, pieprzona Toyota, wąt do tyłu. Mianowicie przyszedł mi taki pomysł, aby nagrać jeszcze na dzisiejszy dzień, na 6 grudnia, specjalny taki materiał z wersji demo, właściwie ze starocia, nazwijmy to tak. Mianowicie tą grą mogłaby być gra pod tytułem Return to Castle Wolfenstein z 2002 roku. Niestety wersję demo, tak żeby, nie wiem, omówić poniekąd taki konspekt gry, nie wiem, przedstawić wam też, jak taka gra wyglądała. Oczywiście duże grono osób tutaj z tych wszystkich subskrybentów mogło już grać w tą grę, ale sobie pomyślałem, że może coś nagram, żeby nie być, żeby kurwa nie zostawić tego. Jeżeli to jakby jakoś nie wypaliło, to ewentualnie mam jeszcze jeden materiał w zapasie, mianowicie jest to wyścig z gry Gran Turismo 4 na torze Circuit de la Sarthe w dwóch okrążeniach na średnim poziomie trudności samochodem Audi RS6 z 2002 roku. Także jakby Wolfenstein nie przeszedł, to Gran Turismo jest gotowe i czeka na przesyłkę. Z dwóch różnych perspektyw. No dobrze, drodzy Państwo, jak widzicie, zakończyliśmy kolejny wyścig. Jaki uzyskaliśmy czas? Minuta 57 i 23 setne sekundy. No i dobrze, to kontynuujemy. 850 dolarów, no i 100 punktów reputacji udało nam się uzyskać. A zatem wracamy do trybu dowolnej jazdy i kontynuujemy. No i dobrze, drodzy Państwo, jak widzę tutaj żadnych wyścigów typu Street X nie ma w Beacon Hill, no to niestety będziemy musieli udać się w inne terytorium. Ja jeszcze tak tylko co do tego Wolfensteina, to chciałbym taką zwrócić małą ciekawostkę, jeśli nagram ten film, to ta ciekawostka zostanie również wypowiedziana w filmie. Właściwie, no może to nie ciekawostka, uwaga właściwie z takiej osobistej perspektywy, mianowicie Return to Castle Wolfenstein korzystał z technologii, jaką można było określić tryb graficzny OpenGL, OpenAL, czyli taki tryb graficzny przeznaczony specyficznie dla kart graficznych Nvidia. I jednocześnie Tak wcześniej chciałbym zauważyć, iż wcześniej tej gry nie udało mi się uruchomić. Po jakimś czasie nagle te wszystkie gry korzystające z tych sterowników zaczęły działać jakimś cudem. Jednakże tak sobie próbując chociaż tą wersję demonstracyjną Return to Castle Wolfenstein, zauważyłem, iż korzysta ona z emulatora akceleratora graficznego 3DFX. Poniekąd też mógłbym poruszyć, oczywiście nie teraz w tym odcinku, bowiem nie mam na to czasu, ale mógłbym poruszyć też taką małą kwestię związaną z tymi akceleratorami 3D, właśnie marki 3DFX, a później też kart graficznych 3DFX, takich jak Voodoo, Banshee i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie też tak zauważę, że to demo, które odpaliłem na swoim komputerze, właśnie działając na tym emulatorze, spowodowało no, pogorszenie trochę jakości tej grafiki pod względem tekstur, nie pod względem obiektów, tylko pod względem tekstur. Dobrze, czas mi się skończył. Ale wydaje mi się, że materiał mógłby z tego powstać tak ewentualnie, chociaż nie mam pomysłu. Nie ukazałbym całej wersji demo, ponieważ tego są dwa poziomy, a chociaż jeden taki, który już jest nawet na samym początku pełnej wersji gry. Dobrze. <clears throat> Dobrze, drodzy towarzysze i drogie towarzyszki internety, to jest już wszystko na dzisiejszy odcinek z gry Need for Speed Underground 2 na PC. Serdecznie Was zapraszam również na swoją stronę internetową, której adres macie podany w opisie filmu, jaki przeleci Wam pod koniec tego filmu w postaci animacji, oraz na mojego fanpage'a na Facebooku, jak i również na stronę Horror Fanatic, blog poświęcony horrorom. Serdecznie Was zapraszam. <clears throat> Adres do tych stron macie podany w opisie filmu. No i w przyszłym odcinku kolejny wyścig Street X oraz następny, jeśli takowe są, a widzę, że są. No i tak to będzie mniej więcej przebiegać. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Z tej strony był Khar-Selim, dzięki, że ze mną byliście. No i wesołego Mikołaja wam życzę. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka. Ave!